Siema, siema, słuchajcie. Jesteśmy w Riel. Akurat coś dla kanapowego komandosa, Kobry i całej ekipy. Pozdrawiam serdecznie. Zwłaszcza Kobrę. Kobra to dla Ciebie. Jesteśmy w Riel w Holandii. Tutaj właśnie na bunkrze, który później zobaczymy, jeżeli się da wejść. I już widzę, że nie bardzo, bo jest zakratowane, ale przez szczelinę zawsze się coś zobaczy. Słuchajcie, Niemcy walczyli w Holandii tak samo. To jest jedna z fortyfikacji niemieckich. Nawet został model samolotu tu postawiony, jakie latały nad Holandią. Riel to ostatni bastion moich wspomnień z Holandią przed dalszą drogą. W takich okolicznościach przyrody to się znajduje. Była taka mała dygresja. Słuchajcie, jak widzicie samolot. Z przodu jest budka wartownicza, jakieś ruiny domku. A teraz ścieżką idziemy w dół i zobaczmy, co to za tablica. A, taka tablica informacyjna. Słuchajcie, później wam pokażę jeszcze tą budkę i te ruiny. Jak widać, są stoły. Można tu usiąść, odpocząć. Jest Karol. Jak zwykle pierwszy w każdej dziurze. Nie wiadomo, nie wiem, co tu pisze, ale to jest z 1981 roku. Podejrzewam, że to jest z czasów pierwszej wojny światowej. Okienko, szczelina strzelecka. Trochę się muszę wycofać. Tu jest oznaczenie SF-37 Kamerun.
No niestety zbyt wiele nie zobaczymy, bo to jest zamknięte. Na taką dupną kłódkę. Przez tą szczelinę też nic nie widać, ale przez rękę to może się coś uda zobaczyć. Jest jeszcze jakaś tablica.
Jesteś na kamerze, weź rękę.
I idziemy dalej. Idziemy do początku, a później pójdziemy z powrotem. Zobaczymy, co jest. Karol tu na mnie poczeka, sobie będzie rekonesans robił terenu. A ja wam pokażę wejście tutaj. I powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że coś tutaj takiego znajdę. Zwłaszcza, że znaleźliśmy to przypadkiem. Jest jeszcze jedno miejsce po drugiej stronie. Po drugiej stronie tam jest takie miejsce. Dokładnie to jest jakiś niby las ogrodzony siatką z drutem kolczastym, gdzie pilnują psy. Nie wiem, co tam jest. Później to poza kamerą się zobaczy. Teraz się właśnie zbliżamy do ruin domku.
Ale tereny zwiedzania to jest wyjście.
I tu jest, właśnie tu są ruiny jakiegoś domku, czegoś. Jeżeli ktoś zna holenderski, niemiecki, to może sobie przeczytać, jak to wygląda. Oddalę się trochę, więc o, zróbmy tak. Będzie lepiej. Sorry, że przy tym pionowo nagrywałem. Z tego, co Karol mi przekazał przed chwilą, to zmierzamy w stronę wyjścia, jeżeli chodzi o trasę zwiedzania. Ale jak wiemy, wyjście mogło być wejściem.
Trochę pewnie was zanudziłem, za co przepraszam. A tak to wygląda na tablicy. Słuchajcie, i idziemy drogą już w innym punkcie. Stamtąd przyszliśmy. Idziemy tam, a tu jest ta brzydka małpia gęba.
Nie cukruj mi.
Idziemy tam znaleźć punkt numer pierwszy.
1.
Zobaczyć, co tam jest. Ale jak na 4 miesiące mieszkania w Riel, od grudnia do marca, aż jesteśmy zaskoczeni, że tego nie znaleźliśmy. Co niestety nadrobiliśmy teraz. O, i tutaj w punkcie numer 1, to jest chyba punkt numer 1, jest silnik, a bynajmniej,
To jest do punktu numer 3.
co jest?
Punkt trzeci. Silnik samolotu.
Aha, Karol mi tu podpowiada, że to jest punkt numer 3, silnik samolotu 1942.
Dokładniej część.
Zgadza się. Część samolotu. W takim bądź razie ja się zastanawiam, gdzie jest numer 1.
Ja też, ale...
I tak jak mówiłem, jesteśmy w miejscu jakiegoś dawnego lotniska niemieckiego. Tam ktoś kuźwa zrobię wam zbliżenie, już zwiedza sobie nawet samolot. Także pewnie sesja fotograficzna czy coś w tym stylu. Ostatni bastion wspomnień z miłym zaskoczeniem militarnym zaliczony. Teraz kuźwa ruszać tylko dalej. Mieliśmy nie wracać do Riel, no ale postanowiliśmy zakończyć przygodę z Holandią tu, gdzie się zaczęła. A to taki mały dodatek do naszych eskapad. Do zobaczenia w następnym odcinku, może już zupełnie z innego kraju.